Ja wspominałam, że na temat Aleksandra to jeszcze chwilkę powiem, więc to jest ten moment. Proszę Państwa, w 23. konkursie imienia Jana Parandowskiego na opowiadanie o tematyce olimpijskiej, organizowanym przez Komitet Olimpijski, laureatem został Aleksander Rękawek z klasy 8A. I tutaj dodam, że Aleksander znalazł się wśród 20 młodych pisarzy, którzy zostali laureatami tego konkursu. Jego praca ukazała się w publikacji pod tytułem Jak wygrać wolność. Jeden z jej egzemplarzy znajduje się w naszej bibliotece. Gratulujemy i poprosimy panią Jadwigę Mankowską o wręczenie nagrody. Pani Tereso. Gratulujemy, to jest wyjątkowe osiągnięcie. Myślę, że brawa dla klasy. Dziękujemy bardzo. W konkursach plastycznych międzynarodowych bardzo dobre wyniki uzyskiwała Dagmara Szypulska. Poprosimy Dagmarę. Ja przypomnę jeszcze raz. Wzięła udział w 20. Międzynarodowym Konkursie Plastycznym Dzieci i Młodzieży Tęczowy Kalendarz, wyróżnienie w Międzynarodowym Konkursie Plastycznym Darujmy Światu Pokój i zajęła drugie miejsce w powiatowym konkursie plastycznym w ramach projektu Pozwól mieszkańcom poczuć się bezpiecznie na drogach, kampania przeciwdziałania nietrzeźwości na drogach. Poprosimy pana Andrzeja Ozdowskiego o wręczenie nagrody. Brawo dla Dagmary. Gratulujemy. Dziękujemy. Proszę Państwa, przechodzimy już do podsumowania klas. Troszkę nam to zajmie, ponieważ na przykład w klasie 8A mamy do nagrody 23 uczniów. To jest klasa, w której jest najwyższa średnia 4,99. Klasa jest znana. Cała klasa to jest z paskiem. To tu do.
Poprosimy wychowawcę panią Anię Zalewską i poprosimy o rozdanie nagród panią dyrektor Krystynę Antolak. I zapraszamy uczniów Basię Winek, Olę Baran, Maksymiliana Baranowskiego, Alicję Tomczuk, Amelię Witak, Zuzię Leszek, Filipa Matuszewskiego, Zosię Gontarz, Ignacego Szostaka, Alicję Starzyńską, Amelię Czarnecką, Emilię Cieplińską, Kamila Jastrzębskiego, Maję Rążewską, Aleksandra Rękawka, Alicję Rudkę, Kacpra Wronę, Annę Iwanenko, Zosię Władzińską, Stefana Czechowskiego, Karolinę Kopik i Mikołaja Dębka. I oczywiście zapraszamy rodziców. Gratulujemy rodzicom.